Witam w firmie C F P L. Mam dzisiaj do zaprezentowania piłę Meteor M B czterysta. Piła austriackiego producenta. Piła gruba, solidna, waga tysiąc trzysta kilogramów. Tutaj imadła rozkręcane pod kątem. Maksymalna wielkość obiektu to czterdzieści pięć centymetrów w górę, a w lewo około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Piła ma wymiar metr na dwa i pół metra, półtora metra wysokości. Tutaj jest pompka do podnoszenia piły hydraulicznie, nie trzeba ręcznie podnosić. Tutaj jest tabliczka Meteora, tutaj jest naciąg taśmy, balast i pompka chłodziwa na trzysta osiemdziesiąt. Teraz zaprezentuję, jak to działa. Żeby ją podnieść, wystarczy nacisnąć guzik i wtedy ona się podnosi. Następnie tutaj jest regulacja szybkości opuszczania, szybciej, w-, wolniej, szybciej. Tym się to robi, a tu się robi start, stop. To jest silnik włącz i start. A tu jest, y, chłodziwo. O, chłodziwo leci. Gruba, solidna piła zagranicznego producenta, starczy na lata i przeżyje nie jeden chiński wynalazek. Piła jest na trzysta osiemdziesiąt woltów, silnik około dwa trzy kilowatogodziny. Prostopnie, ma grube i solidne elementy, łożyska. Tutaj przy ladzeniu są łożyska i takie próbki ciążące. Transport na terenie Polski w cenie. Piła jest pomalowana podkładem, oczyszczona. Można jeszcze dołożyć kolor drugi.